Otwieram 81. Nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Sokółce. Witam panią burmistrz, witam pana burmistrza, witam panią mecenas, witam pana sekretarza, witam panią skarbnik, witam panie i panów radnych, witam kierowników jednostek gminnych, witam gości, witam lokalne media. Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności oraz stanu faktycznego stwierdzam, iż na sali obrad znajduje się 14 osób. W związku z tym dzisiejsze obrady będą prawomocne. Ktoś nie podpisał. Szanowni Państwo, przejdźmy do punktu drugiego, mianowicie projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na 2018 rok. Proszę Pani Skarbnik o przedstawienie tematu. To jest sesja nadzwyczajna. Proszę o mikrofon. Czy możemy prosić o mikrofon?
Proszę Państwa, oj, głośno. Kończy się kadencja Rady Miejskiej. Dzisiaj mamy ostatnie posiedzenie. Chciałbym, aby Rada przegłosowała wniosek za zgodą pani burmistrz o takim tytule. Informacje dotyczące wysypiska w Karczach. Proszę Państwa, pojawiło się w ostatnim momencie wiele niedomówień, dlatego prosiłbym panią burmistrz o poparcie tego wniosku, żeby Rada wyjaśniła pewne kwestie, żeby to każdy radny mógł zabrać głos, bo to wiemy, proszę Państwa, że to w ciągu 4 lat dużo włożyliśmy pracy. Natomiast na tej sali znajduje się sponsor, znany sponsor, który uregulował artykuł sponsorowany dla Idelanu.
I dlatego mam nadzieję, że ten sponsor się ujawni i powie, a jak nie powie, to powiem po nazwisku, kto z tych radnych jest tym sponsorem. I mam nadzieję, że Rada Miejska wysłucha pewnych spraw oraz także mam informacje bardzo ważne, które na koniec kadencji my wszyscy jako radni powinniśmy o pewnych sprawach wiedzieć. Dlatego zgłaszam wniosek. Informacja dotycząca wysypiska w Karczach i mam pytanie do pani burmistrz, czy pani burmistrz popiera wniosek? No, pani burmistrz popiera ten wniosek i prosiłbym pana przewodniczącego o poddanie pod głosowanie tego wniosku.
Szanowni Państwo, podaję wniosek pod głosowanie. Kto jest za tym, aby wprowadzić do porządku obrad punkt informacja w sprawie wysypiska odpadów w Karczach? Proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziękuję. Kto jest przeciw? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kto się wstrzymał? 3. Wniosek nie został powzięty.
Dziękuję bardzo i proszę państwa, mam taką informację.
Panie radny, po obradach sesji.
Po obradach sesji, moment, po obradach sesji zrobimy konferencję prasową w sprawie Karcz i jakieś może inne państwo macie sugestie i pytania, zapraszam.
Dobrze. To po sesji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przejdźmy do porządku obrad. Projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na 2018 rok. Proszę pani skarbnik o przedstawienie tematu. Poprosimy o kolejny mikrofon.
Szanowni Państwo, zmiany zaproponowane w niniejszym projekcie zmiany budżetu gminy Sokółka na 2018 rok wynikają z następującej okoliczności. Zgłosił się do nas wykonawca bloku komunalnego i socjalnego w Sokółce z informacją, że z uwagi na dobre warunki pogodowe historycznie i obecnie stopień zaawansowania prac na tych zadaniach inwestycyjnych jest dużo większy niż wynika to z planowanych środków i z planowanego wykonania na rok 2018. W związku z tym prosił ten wykonawca, żeby przenieść część środków planowanych do wykonania w roku 2019 na rok 2018. Po przeanalizowaniu Tej sytuacji i możliwości finansowych gminy proponujemy zwiększyć łącznie na te dwa zadania środki o 670 tysięcy, ale zwiększyć poprzez przeniesienie z roku 2019 i jednocześnie z dwóch projektów, mianowicie projekt Szlakiem Tyzenhauza, utworzenie szlaku turystycznego w celu promocji dziedzictwa kulturowego i historycznego dwóch miast Sokółki i Grodna oraz rewitalizacji miasteczka ruchu drogowego w Sokółce. Czyli tutaj nastąpiłoby odwrotna sytuacja, czyli przenieślibyśmy środki na wykonanie tych dwóch zadań z roku 2018 na lata następne, czyli kwoty nie zmieniają się tych zadań, a jedynie termin realizacji ulega zmianie. Otrzymaliście Państwo jednocześnie w formie pisemnej propozycję autopoprawki, która polega na tym, że środki pierwotnie planowane do zwiększenia na blok komunalny miały być w kwocie 370 tysięcy, teraz proponujemy zwiększenie o 440 298 zł. Natomiast na blok socjalny planowaliśmy 300 tysięcy, a w autopoprawce jest 229 702 zł i to wynika z przedłożonych planów wykonania tych prac na poszczególnych zadaniach przez wykonawcę. I serdecznie jakby prosimy o przegłosowanie i przychylenie się do tego wniosku, do tej poprawki. Dziękuję.
Dziękuję. Projektem uchwały zajmowała się Komisja Finansów. Proszę wiceprzewodniczącego o przedstawienie opinii. Dziękuję. Otwieram dyskusję. Proszę, radny Cydzik.
Mam pytanie, co z kontenerami, które zostały kupione wiele miesięcy temu? Ile w tym momencie rodzin mieszka w tym budynku i czy nie zostały one zablokowane? To istotna to jest temat właśnie ze względu tego, że mieszkania komunalne i tu mieszkania komunalne, można tak nazwać, socjalne, i tu dodatkowo wydajemy pieniądze na co?
Panie radny, nie na temat. Nie na temat. Żadnych dodatkowych pieniędzy nie wydajemy. To są środki przeniesione z następnego roku, które mają być teraz wydatkowane, gdyż pozwala na to pogoda.
No tak, ale po prostu mówimy ogólnie o mieszkaniach komunalnych.
Nie cofamy się w tył, nikt nie wydatkuje dodatkowych środków pieniężnych, więc to jest nie na temat.
No moje pytanie było, co z kontenerami socjalnymi? Ile rodzin tam mieszka? Tylko tyle. A jak nie mieszka, to dlaczego? Nie ma chętnych?
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania, bo odpowiedzi nikt nie chce udzielić? Proszę, panie dyrektorze. Proszę o mikrofon.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni. W kontenerach aktualnie jeszcze nikt nie mieszka, ponieważ ci wszyscy ludzie jeszcze mieszkają na ulicy Wodnej. Jeśli będzie taka potrzeba, przetarg został przesunięty na wiadukt do końca października, więc dlatego jeszcze ludzi nie przenosimy do kontenerów. Co to znaczy? Nie, decyzje jeszcze nie zostały wydane. Jest lista osób, kto tam zamieszka, decyzje nie zostały jeszcze wydane.
Dobrze, dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, dyskusję zamykam. Przejdźmy do przegłosowania autopoprawki. Pani skarbnik, proszę o przedstawienie autopoprawki.
Autopoprawka polega na tym, że środki zostają przesunięte, zwiększenie środków zostaje przesunięte między zadaniami budowa bloku komunalnego w Sokółce i budowa bloku socjalnego w Sokółce w ten sposób, że zwiększa się o 440 298 zł środki na budowę bloku komunalnego i o 229 702 zł środki na budowę bloku socjalnego w Sokółce. Razem ta zmiana nadal wynosi 670 tysięcy. Dziękuję.
Dziękuję. Ktoś za tą autopoprawką? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Autopoprawka została przyjęta. Przejdźmy do głosowania całego projektu uchwały wraz z wprowadzoną autopoprawką.
Przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na 2018 rok wraz z wprowadzoną autopoprawką? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu brało udział 15 radnych, z czego 15 było za. Stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na 2018 rok wraz z wprowadzoną autopoprawką został powzięty. Przejdźmy do kolejnego tematu porządku obrad, mianowicie projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sokółka na lata 2018-2028. Proszę pani skarbnik o przedstawienie tematu.
Szanowni Państwo, analogicznie jak przy zmianie budżetu gminy Sokółka na 2018 rok dokonano zmian w wieloletniej prognozie finansowej, przy czym oprócz zmian przegłosowanych przez Państwa dzisiaj dokonano w WPF-ie również zmian polegających na ujednoliceniu zmian przegłosowywanych na poprzednich sesjach, tam gdzie nie było WPF-u i zgodnie z zarządzeniami. A ponadto w wykazie przedsięwzięć zmieniono również zadanie przebudowa i rozbudowa szkoły podstawowej w Janowszczyźnie, gdzie nastąpiło zwiększenie o 900 tysięcy środków przegłosowanych przez Państwa na poprzedniej sesji, więc tutaj ten załącznik należało też uaktualnić. I bardzo proszę jeszcze uwzględnić w niniejszym projekcie zmiany WPF-u Gminy Sokółka na lata 2018-2028 autopoprawkę zgłoszoną do uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka. Dziękuję.
Dziękuję. Projektem uchwały zajmowała się Komisja Finansów. Proszę wiceprzewodniczącego o przedstawienie opinii. Dziękuję. Otwieram dyskusję. Jeżeli nie ma pytań, dyskusję zamykam. Przejdźmy do głosowania autopoprawki. Kto jest za przyjęciem autopoprawki przyjętej przy zmianie budżetowej gminy Sokółka na 2018 rok? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Autopoprawka została przyjęta. Przejdźmy do głosowania całego projektu uchwały.
Proszę radnych o głosowanie. Przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sokółka na lata 2018-2028 wraz z wprowadzoną autopoprawką? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu brało udział 15 radnych, z czego 15 było za. Stwierdzam, iż projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sokółka na lata 2018-2028 wraz z wprowadzoną autopoprawką został powzięty.
Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, w związku z wyczerpaniem tematu porządku obrad 81. Nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej uważam za zamkniętą.